Nie regulujcie odbiorników, to nie jest tak, że dwoi Wam się w oczach, to są dwa różne motocykle. Mimo że nazwy mają dosyć podobne i naprawdę skomplikowane. GSX-S1000 GT, o którym Wam opowiem szybką opinię, w zestawieniu z nowym GSX-S1000 GX. W uproszczeniu GT, GX. Oglądacie Operację Lato, drugi tydzień, tydzień Suzuki. No i przypominam, gorąco zachęcam, żebyście wzięli udział w konkursie, bo do wygrania jest przede wszystkim kask, do tego opony, klocki, gadżety, sesja foto, koszulki motogen. Akcja jest prosta, bo wystarczy zrobić motocyklowe zdjęcie, albo film, albo wierszyk, albo cokolwiek, wrzucić na swoje socjale, oznaczyć hashtag Operacja Lato i małpka motogen, a za nagrody odpowiedzialne są te firmy, które nam pomagają, dzięki którym operacja nie mogłaby się odbyć. GTEK, czyli GSX-S1000 GT, strasznie to skomplikowane, jest nowością sprzed kilku lat i to jest jedyny model w Operacji Lato, który nie jest nowością tegoroczną. Ten model jest ewolucją modelu GSX-F1000 albo GSX-S1000F, no podobnego, tylko poprzedniego. I jest to motocykl, który wyewoluował ze stricte sportowego motocykla, dostał owiewki i troszeczkę bardziej ergonomiczną pozycję i możliwość montowania kufrów i teraz jest takim sportowym turystykiem. Bez przerośniętych zawieszeń, bez nadmiernej wysokiej pozycji, bo taką funkcję dostał nowiutki GX. To jest crossover, to jest motocykl, który jest jednocześnie sportowy, ale także podwyższony trochę jak V-Strom, ale zdecydowanie nie offroadowy, ale za to bardzo wypasiony, bo tamten ma elektroniczne zawieszenie, a ten nie ma. Więc do czego ten służy? Co on robi teraz w ofercie i czym się różni od GX-a? GTEK to jest taki motocykl, który ma 152 konie. Jest to moc generowana z czterocylindrowego rzędowego silnika, który notabene pochodzi w dalekiej linii prosto z motocykla sportowego, z GSX-R 1000 i to naprawdę czuć. Czuć w nim taki sportowy pazur, ale sportowy pazur motocykli sportowych z tej troszeczkę poprzedniej generacji. On ma bardzo mięsisty dół, bardzo basowo pracuje ten wydech, a jednocześnie kiedy go wkręcimy na wysokie obroty, idzie jak przecinak, idzie jak typowy sport. Waży 226 kg i jest to masa zdecydowanie odpowiednia dla motocykla sportowo-turystycznego. A dlatego turystycznego, ponieważ w porównaniu do typowych sportów mamy tutaj szeroką jednoczęściową kierownicę, która jest podniesiona. Mamy bardzo, ale to bardzo skuteczną ochronę przed wiatrem, rozbudowane owiewki, potężna, wysoka szyba.
Dzięki czemu możemy tym motocyklem jednocześnie cieszyć się z bardzo sportowych emocji, z pokonywania górskich winkli w bardzo dynamicznym tempie. Byłem nim także kiedyś na torze i przyznaję, że sprawdził się tam zaskakująco dobrze, choć na tor lepszy był Naked, GSX-S1000 Naked, ten był całkiem w porządku, a tak jak mówię, jednocześnie możemy jechać daleko, ponieważ na przykład cała tylna sekcja została dopasowana w tym motocyklu w taki sposób, aby łatwo zamontować kufry. Zobaczcie, tu jest fabryczne uchwyty pod kufry, więc wystarczy po prostu dokupić, wkliknąć i jechać hen daleko. Zawieszenie w tym motocyklu nawet wygląda na trochę sportowe i nic dziwnego, bo możliwości ma faktycznie bardzo wysokie, choć jest to zawias, który został skonfigurowany w sposób sportowo-turystyczny i dobrze. Można go oczywiście regulować, choć regulację ma manualną, zupełnie inaczej niż w nowym GX-ie, o czym powiem za chwilę. A wracając tutaj, hamulce też potężne, Brembo, czterotłoki, montowane radialnie i faktycznie moc hamowania jest tutaj ogromna, choć znowu modulacja tego hamulca nie jest taka ostra, to nie jest taka brzytwa jak w motocyklach stricte sportowych, no ale to dobrze, bo w turystyce chyba nie jest potrzebna aż tak ostra brzytwa. Na ogromną pochwałę w tym motocyklu zasługuje Quick Shifter, który nie tylko działa w górę i w dół, ale też działa przepięknie, gładko, idealnie, uwielbiam go. A jeżeli chodzi o elektronikę, to mamy tutaj bardzo ładny, kolorowy wyświetlacz. Mamy kilka trybów jazdy, które zmieniają charakterystykę mocy, charakterystykę reakcji na manetkę gazu. Ale uwaga, można ten ekran wyświetlacz połączyć do smartfona i dzięki odpowiedniej aplikacji można tutaj wyświetlać nawigację. I nie jest to nawigacja krok po kroku, a normalnie pełnoekranowa mapa. No i kontrola trakcji. Także jest nie tylko dopracowana, jest nie tylko pięciostopniowa, ale można ją wyłączyć w trakcie jazdy, a po wyłączeniu zapłonu i włączeniu ponownym system to zapamiętuje i nie włącza jej na siłę. I dobrze. No dobra, ale wspomniałem, że porównam GTK do nowego GX-a. No i tak w dużym, totalnie dużym skrócie, to to jest bardzo podobny motocykl, ale wyższy i wyżej wyposażony, tak w największym skrócie. A w detalach to na przykład kanapa. Jak wyraźnie widać, kanapa jest wyższa i jak wyraźnie czuć w trakcie jazdy, jest szersza, miększa i dużo, dużo wygodniejsza. Nie powiem, że tu jest niewygodna, o nie, ale tu jest wygodniejsza.
Prześwit i zawieszenie tutaj też są wyższe. Widać, że to jest motocykl do dalekiej turystyki. No, ze zjechaniem w szuter to może bym się nie pokusił, w sensie każdy motocykl będzie potrafił jeździć po szutrze. No powiedzmy, że się uda, ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, że to jest motocykl dalekosiężny, turystyczny, ale w tym zawieszeniu tu się ukrywa najnowsza technologia Suzuki, zrobiona we współpracy z marką Showa. I to jest zawieszenie aktywne, które samodzielnie dobiera tłumienie do jakości jazdy. Suzuki nawet ma taki system, który nazwało Float Ride, dzięki czemu ten motocykl się unosi po drodze, on płynie, a w trybach jazdy można je dopasować do zawieszenia. W zasadzie tryby zawieszenia można dopasować do trybów jazdy. Można ustawić, czy to jest tryb sztywny, miękki czy pośredni i faktycznie znacznie wpływa to na komfort jazdy. Co więcej, byłem tym motocyklem na torze Łódź i potwierdzam, że na torze się sprawdza. Wspomniałem, że byłem też GT-kiem. GT nadaje się na tor całkiem nieźle, ale GX jeszcze mniej nadaje się na tor, a to ze względu na jego wyprostowaną pozycję, na kierownicę, która względem GTK jest nie tylko podniesiona, ale jeszcze przysunięta do kierowcy. To jest motocykl zdecydowanie bardziej turystyczny, którym oczywiście można wjechać na tor i się dobrze bawić, ale on nie jest do tego stworzony. I tak w skrócie można opisać różnicę. Wyższa kanapa, wyższa, bliższa kierownica, no i przede wszystkim to zawieszenie. A o szczegółach GX-a dowiecie się w niedzielę, w filmie głównym, w którym przygotujemy szczegółową recenzję tego motocykla. Powiemy na przykład o szybie, która tutaj jest regulowana, tu nie, choć tam do regulacji wymaga narzędzi, no niestety. Ale zalet tutaj jest zdecydowanie więcej niż wad. Dziękuję, do zobaczenia. Piotr Jędrzejak. Aha, i w czwartek przyjeżdżajcie na spota pod Narodowy, będziecie mogli je zobaczyć i się przysiąść, i będzie super motocyklowa atmosfera, i będzie piwko zero, i kola, i ciastka. Wpadajcie, pod Narodowym, czwartki, 19. Cześć!